Witam wszystkich bardzo serdecznie. Generalnie mój profil na YouTubie i na Instagramie to jest i na Pinterestie to jest po prostu miejsce, gdzie zachęcam ludzi do tego, żeby popatrzeć na swoje zdrowie z takiego punktu widzenia, że wszystko jesteśmy w stanie poprawić, naprawić poprzez jedzenie, zdrowy styl życia, a przede wszystkim poprzez zmianę myślenia. To jest niesamowicie ważne, niesamowicie istotne. O tym się nie mówi, a jak się zacznie mówić, to nie mówi się o tym, jak to na przykład te negatywne nawyki żywieniowe można zmienić. Można je zmienić, proszę Państwa, bo jeśli my stworzyliśmy sobie jakieś tam negatywne, złe nawyki żywieniowe, to tak samo możemy sobie stworzyć pozytywne, zdrowe. Dlatego też zachęcam ludzi do tego, żeby popatrzeć, co macie na talerzu, bo tak naprawdę Twoje zdrowie zależy od tego, co jest na Twoim widelcu. I od tego trzeba zacząć naprawianie naszego zdrowia i do tego wszystkich zachęcam, dlatego że to, czy będziemy zdrowi, czy też będziemy chorzy, zależy od tego, co jemy. I dlatego też to nasze nastawienie jest niesamowicie istotne i zachęcam.